Rak w święta, jeśli na nowotwór choruje ktoś bliski. Okaż wsparcie konkretnie i bez ogólników, na przykład powiedz, jak będziesz czegoś potrzebowała czy potrzebował, zamiast tego zapytaj wprost, czego potrzebujesz. Okaż wsparcie emocjonalne. Powiedz na przykład, czy chcesz porozmawiać, czy wolisz pomilczeć. Zanim przytulisz, zapytaj się osoby chorej na nowotwór, czy chcesz, żeby ciebie przytulić. To może być bardziej twoja potrzeba przytulenia niż osoby chorującej. Powiedz coś zwykłego i prostego, na przykład jestem z tobą, masz moje wsparcie lub nie mów nic, tylko bądź. To bardzo dużo. Tego nie mów. Będzie dobrze, weź się w garść, to straszne, że jesteś chory. Takie stwierdzenia bardziej ciągną w dół niż podnoszą na duchu. Unikaj dawania porad. Nie bądź ani lekarzem, ani psychologiem. Wyjdź z trybu walki. Nie mów do osoby chorej, musisz być silny, musisz walczyć. Już samo słowo walka jest ciężkie w odbiorze i napinające. Nie wykluczaj osoby chorej na nowotwór. Nie mów cicho za plecami, nie bądź na siłę smutny czy smutna, tylko zachowuj się normalnie, żartuj, bądź radosny, radosna, jeśli tak się czujesz. Nie wykluczaj dzieci, one widzą dużo więcej niż nam się wydaje. Dzieląc się opłatkiem, bądź sobą i życz zdrowia, dodając na przykład, niech radioterapia szybko minie. Życz szczęścia w spełnieniu marzeń. Niech osoba chora wie, że może nadal mieć marzenia.